Kilka dni temu rosyjskie drony naruszyły polską przestrzeń, ale nie po to, by nas zaatakować. Po to, by nas podzielić, by wzbudzić strach i chaos. Ale historia Polski uczy nas czegoś innego. Zawsze wtedy, kiedy nadciągało zagrożenie zewnętrzne, jednoczyliśmy się. Niestety jako Polacy mamy też ogromną wadę, bo gdy nie grozi nam niebezpieczeństwo, prowadzimy wojnę polsko-polską. Kłócimy się między sobą i to głównie o politykę. A Rosja konsekwentnie prowadzi wojnę informacyjną. Na portalach społecznościowych pełno jest wpisów, które podważają zaufanie do własnego kraju. Te treści mają również wzbudzić nienawiść do Ukraińców, z którymi oni walczą. I niestety wielu Polaków, w tym polityków, te wpisy powiela. Rosja liczy, że nasze spory nas osłabią. Putin nienawidzi Polski, bo my, pomimo wielu błędów popełnionych po drodze, potrafiliśmy na przestrzeni trzydziestu pięciu lat zmodernizować nasz kraj, co dla Rosji pozostało niespełnionym marzeniem. Ale my to zrobiliśmy. Wiem, że dzisiaj modne jest narzekanie, lecz udało się dzięki ciężkiej pracy milionów Polaków i obecności w Unii Europejskiej. Nie pozwólmy, by ktoś z zewnątrz grał naszymi emocjami. A co do Ukraińców, to wspierajmy ich ze wszystkich sił. Jeśli nie z odruchu serca, to chociaż ze względów typowo egoistycznych. Putin wykrwawia swoją armię, nie mogąc zdobyć Ukrainy i doskonale wie, że Rosja nie ma żadnych szans w wojnie z NATO. Z drugiej jednak strony ma chore ambicje odbudowania wielkiej Rosji. No i zdaje sobie sprawę z tego, ile ma lat, więc niewykluczone, że pewnego dnia podejmie decyzję całkowicie irracjonalną. Ale dopóki Ukraina się broni, taki scenariusz jest odległy.